Ojcze Święty, który jesteś w chwale, Ojcze Święty, który jesteś natchnieniem i wysławieniem, Ojcze Święty, który jesteś chwałą, Ojcze Święty, który jesteś uwielbiony, Ojcze Święty, który jesteś wysławiony, Ojcze Święty, który jesteś w chwale i uwielbienie chwały, Święty Ojcze, święta chwała Tobie i tylko Tobie. Ojcze Święty, Ty jesteś chwałą, Ojcze Święty, Ty jesteś uwielbieniem i Ty jesteś wysławiony. W Tobie jest chwała i w Tobie jest uwielbienie, Ojcze Święty. Chwała nadzieja, chwała uwielbienie, chwała wysławienie, chwała nad wszystko w Tobie, Ojcze Święty. Pomimo, że wszystko, co się dzieje, te kwiaty są, pomimo wszystko, że ludzie się oddalają od siebie, nie wysławiają Ojca Świętego, to wszystko jest tutaj wkoło. Kto potrzebuje, ten dostanie, kto kocha, będzie ukochany, kto miłuje, będzie umiłowany, kto mówi prawdę, będzie w prawdzie wysławiony. Ten, kto wysławia chwałę, uwielbia chwałę, Tobie będzie wysławiony. Ojcze Święty, Ty jesteś chwałą, Ty jesteś w jasności, w czystości. Ojcze Święty, Tobie jest chwała, Ojcze Święty, w Tobie jest uwielbienie, w Tobie jest wysławienie. Ojcze Święty, Ty jesteś chwałą, Ty jesteś uwielbieniem, Jahwe. Ojcze Święty, przesłanie jest do mnie, od Ciebie, przeze mnie, do wszystkich, Apokalipsa, Apokalipto, czyli wypełnienie słów, które mają być wypełnione przez Ciebie i od Ciebie, Ojcze Święty, i nikt się nie znajdzie, kto by otworzył tej tajemnicy prawdy, i nikt się nie znajdzie, kto by pojął tą prawdę, bo Ty, Ojcze Święty, jesteś wysławiony. Ojcze Święty, święta jest chwała Twoja w Duchu Świętym, Ruach, święta jest Twoja chwała w natchnieniu przez Ruach HaKodesh i w Jeszua, Mesjach, Mesjach, który jest prawdą, Mesjach, który jest sędzią sprawiedliwym, który będzie wynagradzał za dobre, a za złe będzie karał, za złe tych, którzy tak oszczernie i perfidnie kłamią, za tych, Którzy tak bezczelnie nas oszukują, którzy nas odbierają nam życie, którzy nam nie dają jasności, którzy nas nie prowadzą do Ciebie, Ojcze Święty, którzy nie mówią i nie dają miłości od Ciebie, nie przekazują czystości od Ciebie przez Ducha Świętego, Ruach. Duch Święty, który nas i wokół nas jest, który jest wysławiony, Duch Święty jest chwałą. Przez Niego możemy wysławiać Twoje imię, przez Niego możemy uwielbiać Twoje imię, przez Niego, przez Ruach HaKodesz, Ducha Świętego, który jest w chwale i zesłany od Ciebie, Ojcze Święty. Ty jesteś chwałą, Ty jesteś uwielbieniem, Ty jesteś wysławieniem, Ty jesteś umiłowaniem. Ojcze Święty, Ty jesteś chwałą. W Tobie jest moja nadzieja i w Tobie jest moje upodobanie i w Tobie jest wysławienie. Święty Ojcze, mówiłeś, jak ktoś prosi o jasność, niech tę jasność dostanie. Jak ktoś łaknie miłości, niech ją dostanie. Wszyscy ludzie umierają, wszyscy ludzie odchodzą, a najbardziej ci odchodzą, co nie chcą być w Twojej jasności, a najbardziej odchodzą ci, którzy nie chcieli Ciebie nigdy poznać, którzy nie mogli zrozumieć Ciebie poznać. Oni najszybciej odchodzą. Oni odchodzą, bo zasmucili Twoje imię, zasmucili Twoją chwałę. Oni odchodzą dlatego, bo w swoim bólu żyją, swój ból widzą, a nie widzą, Ojcze Święty, Twojego bólu, nie widzą Twojej jasności, nie widzą imienia Twego. Jeszua tyle razy mówił, Jeszua cały czas opowiadał i mówił, i mówił i powtarzał, i cały czas przez swoje życie powtarzał: kto nie pozna Ojca mego, nie wejdzie do raju Ojca Świętego. Kto nie będzie wysławiał Ojca Świętego, ten nie wejdzie do raju świętego. Będzie jego ciężka chwila, będzie jego ciężka żywotność, będzie jego ciężkie odkupienie. Jeszua cały czas mówił i opowiadał Ojcu Świętym: poznając mnie, poznajesz Ojca, poznaj mnie, a poznasz Ojca. Przez Jeszua przychodząc, idziesz do Ojca. Ojciec jest wypełnieniem w Jeszua, a Jeszua jest wypełnieniem w Ojcu.
W naszych polskich potwierdzeniach było zawsze powiedziane w słowiańszczyźnie: z ojca na syna, z syna na ojca, z ojca na syna. My jako polski naród, my jako polski naród, który jest w chwale, my jako polski naród, my nie zaprzepaszczamy tego wszystkiego, Ojcze Święty. My chcemy w tym się rozwijać. Ojcze Święty, my chcemy w tym się rozmnażać, my chcemy z tym kochać, uwielbić z Ojca na Syna, z Syna na Ojca. Zawsze tak było przez Twoje panowanie, Ojcze Święty. Mówię Ci prawdę i mówię Tobie prawdę, człowieku. Mówię dla Ciebie, żebyś się zatrzymał, żebyś Ojca Świętego nade wszystko widział, żebyś Ojca Świętego wysławiał, żebyś Ojcu dziękował za wszystko to, co masz. Otwieraj drzwi tym, co potrzebują, miłuj tych, co potrzebują, uwielbiaj tych, co kochają. Szanuj wszystkich, kogo masz, kochaj nade wszystko, nie patrz na nic, nie męcz się, nie trudź się, dawaj więcej, potrzebuj więcej, oddawaj więcej, miłuj więcej, nie czekaj, nie szlochaj, nie wypominaj, nie oszczędzaj się, bądź twardy, bądź mocny, bądź pełnej wiary, bądź chwalebny. Bądź niestrudzony, jak Ojciec Święty, który nie jest nigdy strudzony i który daje nam miłość, który daje nam nadzieję, który nam daje uwielbienie, który nas kocha. Nigdy, ale to nigdy się od nas nie odwraca. My od Ojcze, od Ciebie się odwracamy, bo przepaszczamy taką piękną chwałę Twoją, nie wysławiamy Twojego imienia, nie uwielbiamy Twojego natchnienia, nie dziękujemy Duchu Świętemu za to, co mamy, i Duchu Świętemu za co uwielbiamy. Ojcze Święty, Ty jesteś chwałą i Ty jesteś nadzieją.